Moon Knight jako postać ewoluował z nic nieznaczącego antagonisty do bohatera, który posiada swoją serię komiksów oraz rzeszę fanów. Przez lata zdążył być nieraz w Defenders czy Avengers, a mimo to nie jest tak popularny jak Kapitan Ameryka czy Daredevil. Kim jest Moon Knight, a kim jest Marc Spector? Dlaczego Mark ma więcej niż jedno imię? Co potrafi ten bohater? Jeśli chcecie poznać odpowiedzi, zapraszam do dalszego oglądania. Marc Spector był człowiekiem o wielu talentach. W swojej karierze był bokserem, żołnierzem piechoty morskiej, a nawet agentem C I A. Jednak po zdradzie swojego brata Randala, zniesmaczony mężczyzna postanowił zostać najemnikiem. Na jednym ze swoich wyjazdów poznał znanego najemnika Raula Bushmana i razem polecieli na granicę Sudanu z Egiptem. Tam zły najemnik zabił głównego archeologa przy wykopaliskach związanych z grobowcem egipskiego faraona. Kiedy chciał podnieść rękę na Marlene, córkę zabitego naukowca, bohater próbował ją ochronić. Sfrustrowany morderca śmiertelnie go zranił i zostawił na pustyni, by ten tam zginął. Spector doczołgał się do pobliskiego grobowca, gdzie uratowana Marlene położyła go pod posągiem egipskiego boga księżyca Khonshu. Tam jego duch spotkał się z bóstwem, który powiedział, że uratuje go, jeśli ten poświęci swoje życie służbie jego sprawie. Mark zgodził się i dzięki temu został przywrócony do życia. Ocalony bohater pokonał najemników Bushmana, jednak sam ich przywódca zdołał uciec. Na nowo narodzony mężczyzna przeprowadził się do Nowego Jorku i postanowił walczyć z przestępczością. Stworzył biały kostium, swój ekwipunek oraz dodatkowe osobowości, które miały mu pomóc w walce. Byli to milioner i filantrop Steven Grant oraz taksówkarz Jake Lockley. Pierwsza osobowość miała mu pozwolić na infiltrację wyższych sfer, a druga na podsłuchiwanie, co się dzieje w podziemiu. W późniejszym czasie te dodatkowe osobowości doprowadziły do jego załamania nerwowego i nieraz przyczyniły się do jego problemów zdrowotnych. Jego pierwszym zleceniem jako Moon Knighta była infiltracja organizacji Committee. Zlecono mu złapanie wilkołaka Jacka Russella. Udało mu się go schwytać za pomocą srebrnej broni, którą mu podarowali zleceniodawcy. Bohater siłą przyprowadził monstrum przed oblicze rady, a potem wypuścił, by ten siał zamęt wśród przestępców. Dzięki pomocy porwanego zdołał pokonać członków i zniszczyć całą organizację. Jak widzicie, Moon Knight to niezwykle kolorowa i ciekawa postać, z którą warto się zapoznać. Co do jego mocy, to różnie bywało. W zależności od fazy księżyca siła Moon Knighta zwiększała się lub zmniejszała. Jednakże to nie dzięki swoim mocom bohater był tak skuteczny w zwalczaniu zła. Za sprawą nabytego doświadczenia życiowego, Mark był świetnym wojownikiem i mistrzem sztuk walki. Świetnie też korzystał z wszelakiej broni, ale zazwyczaj używał swoich półksiężycowych shurikenów oraz kijka, który mógł rozdzielić na pół. Te dwie bronie stanowiły jego główny arsenał i to one są najbardziej rozpoznawalne.
To by było na tyle, jeśli chodzi o historię Marka Spectora, aka Moon Knighta. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej historii związanych z tym bohaterem, albo historii związanych z innymi bohaterami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Więcej ciekawych recenzji, newsów i artykułów znajdziecie na czasostrefa kropka p l.